Jestem właśnie w drodze do Libiąża, gdzie nagram sobie odcinek podcastu u Kuby Żuka. Wyjazd i spotkanie z Kubą akurat w Libiążu jest bardzo wyjątkowym momentem, ponieważ tak się złożyło, że akurat w Libiążu kończyłem jedno ze swoich, można powiedzieć, żyć. Życie piłkarskie. Trzecia liga, Libiąż, Janina Libiąż, to te wspomnienia, które jako ostatnie charakteryzują moje granie w piłkę na jakimś wyższym poziomie. Ta trzecia liga to był koniec marzeń o zostaniu zawodowym, profesjonalnym piłkarzem i później już nastąpił czas, kiedy musiałem pogodzić kopanie w piłkę z innymi rzeczami, czyli w tym momencie z noszeniem munduru. Okazało się to bardzo, bardzo trudne, ale dzięki temu, że nie byłem w stanie się w to tak angażować jak do tej pory, mogłem skupić się na rozwoju w innych aspektach swojego życia, czyli sportach walki. Sporty walki akurat z mundurem idealnie się komponowały, dalej się komponują, więc rozwijanie się w tym kierunku pięknie łączy się z tym, co robiłem, co robię teraz i co będę robił być może jeszcze przez najbliższe kilka, kilkanaście lat. A z Kubą Żukiem poznaliśmy się podczas styczniowej gali Cave M M A dwa, gdzie stoczyłem swój drugi zawodowy pojedynek i odniosłem swoje pierwsze zawodowe zwycięstwo. Zwycięstwo w pierwszej rundzie, szybkie, efektowne zwycięstwo, po którym miałem okazję udać się do Media Roomu na wywiady, a tam siedział Kuba. Z Kubą zbiliśmy pioneczkę, zamieniliśmy parę słów, no i od słowa do słowa wyszło to, czym się zajmowałem, czym się zajmuję do tej pory, czyli to, że byłem antyterrorystą, to, że jestem aktualnie żołnierzem szesnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego i skakałem sobie na spadochronie. Więc to wszystko złożyło się w ten sposób, że po rozmowie ustaliliśmy, że musimy się spotkać i porozmawiać. Teraz minęło trochę czasu, minął prawie rok, ale co się odwlecze, to nie uciecze, więc zaraz sobie porozmawiamy. Podczas tej rozmowy będziecie mieli okazję dowiedzieć się o mnie wielu rzeczy, o których pewnie nie macie pojęcia, wielu rzeczy, o których do tej pory nie mówiłem. Przedstawię trochę szerzej swoją drogę i swoją perspektywę na te rzeczy, którymi się zajmowałem i którymi się teraz zajmuję, czyli przede wszystkim służba, sporty walki, rozwój szeroko rozumiany, no i to, jak godzić to wszystko z byciem jednocześnie rodzicem, z byciem tatą, mężem, Zaangażowanym tatą i mężem, przypominam. Jak to wszystko godzić, jak próbować sobie z tym poradzić i organizować czas, jak ustalać sobie cele, które nie są negocjowalne, a z czego można zrezygnować. To bardzo ważne, szczególnie na tym etapie mojego życia, kiedy wszystkiego jest dużo, a synek potrzebuje dużo uwagi. Żona jest architektem, prowadzi swoją firmę oraz ciśnie doktorat, co tym bardziej <laughs> utrudnia układanie tych wszystkich klocków, ale jak się chce, to wszystko jest możliwe. Będą też tematy, które zapoczątkowały moją drogę do zostania antyterrorystą, czyli pewne życiowe traumy, śmierć mojego taty, o czym do tej pory raczej nie wspominałem. Rzeczy, które bardzo wpłynęły na bieg całego mojego życia, na bieg wydarzeń, które zmieniły je diametralnie i miały na to tak wielki wpływ, że jestem w tym momencie tu, gdzie jestem. Dowiecie się tego wszystkiego oraz więcej rzeczy już na podcaście, na rozmowie z Kubą. Także nie możecie tego przegapić. Jestem już na miejscu w Libiążu.
No, co, co chcesz, tylko że światło tutaj bo nie ma. Zrób sobie na plecy, no. Właśnie. <laughs> Wywiad zrobiony, także czekajcie, bo Patryk poruszył wiele ciekawych tematów, o których na pewno nie wiecie. Bo nie wszystko pewnie przekazałeś, to, to co nam przekazałeś, to są ekskluzywne informacje, więc dzięki za przyjęcie zaproszenia i czekajcie.
Oczywiście, że nie. Jestem już prawie w domu. Parę godzin nagrań z Kubą już za mną. Wow, naprawdę fajnie. Fajnie było pogadać, fajnie było się spotkać i poruszyć te wszystkie tematy. Dużo rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliście. Moja droga do tego, jak zostałem antyterrorystą. Moja droga przez dzieciństwo, od tego, jak byłem piłkarzem, przez to, jak zostałem mundurowym, po to, jak zostałem zawodnikiem organizacji Fight Exclusive Night. Zarówno droga sportowa, jak i droga mentalna, no i życiowa. Dużo ciekawych sytuacji, dużo ciekawych opowieści, także warto czekać. Sam się nie mogę doczekać. Chętnie zobaczę, co tam z tego wyszło. Czekam na montaż, czekam, aż materiał się pojawi. A póki co wracam do domu zająć się tym, co najważniejsze, czyli moim synkiem. Trzymajcie się.
Wracam już do domu. O proszę. A w domu proza życia, czyli śmieci do wyrzucenia i moja żona wychodząca na zajęcia na uczelni.
Nie narzekaj.
Nie narzekam, jest świetnie.
Zabieraj i wyrzucaj. Wymiana.